No, witam serdecznie. Wygląda na to, że będę mógł nadawać <laughs> na żywo ze smartfona. Aż mi się wierzyć nie chce, ale tak chyba jest. No, nawet mogę przełączać kamerę z przodu na tył. No, świetne to jest. Nie widzę tylko czatu, ale to trudno. A gdzie tam? Widzę czat. Mateusz, wszystko ok. Napisał pięknie. No, coś kapitalnego. Jestem coś tam. Witam, panie Marku. No cześć. No popatrzcie, ze smartfona można nadawać na żywo. Paweł. O, fajne to jest. Mi się też podoba. Wszystko gra. Wszystko gra. Mówiłem. No. Popatrzcie, jakie dzisiaj słońce u mnie, widzicie? Siemko, <laughs> kurde, ile ludzi się tu podłączyło. Boże kochany, bardzo dobrze. <laughs> Pozdrawiam z Pomorza. Ja również pozdrawiam. Popatrzcie na... <laughs> Witamy wśród żywych. No dobra, spokojnie, spokojnie. Pozdrowisz Jakub Beresiński, pozdrawiam cię. Adam Forysiak. Panowie, jak dzisiaj mi się uda dojechać do Szczecina, bo taki mam plan, jeszcze nie wiem, co mi tutaj za chwilę wypadnie, to spróbuję pozdrowić was, wysłać do was pozdrowienia także z nad Odry. Fajnie, nie? Tak stingi można puszczać będzie na żywo. Bez wysyłania ich. <laughs> Cześć Jakub, dobra. Także można będzie sobie pobawić się właśnie w ten sposób. Ciekawy tylko jestem, jaki jest transfer. Obraz Żyleta, no bo obraz jest z tego, z Huawei P9 Lite, więc musi być Żyleta, nie? Jeszcze teraz jest pod słońcem, no ale zobaczcie, jak jest ze słońcem. Kapitalnie to wygląda. Tak, tak, no na rybki pojedziemy, spokojnie, to wiesz, Andrzej, dopiero pierwsze dni wiosny są. Ja tutaj jeszcze będę miał w domu troszkę takiego zajęcia innego zupełnie. Z live z nad wody jak najbardziej, jak najbardziej, jak najszybciej. Tylko że u mnie się chyba to jeszcze o 2 tygodnie przeciągnie z uwagi na inne tam sprawy. Ale damy radę. Zastanawiam się tylko, jak duży jest transfer pobierany tutaj przez tą audycję na żywa. Pozdrowienia z Mrągowa. Świetnie, wiecie, i od razu wyświetla mi się czat tutaj. Co prawda on znika po jakimś czasie. Marek, transfer trochę będzie żarło, no też tak myślę. I to najwyżej się dokupi tego transferu, nie? Pozdrawiam z Mrągowa. Obraz ładny i fonia. No kurczę, ale to nie jest zasługa tylko samego